Konstytucji Europejskiej, Unii Europejskiej
And I showed how the countries of Western Europe,
i pokazywałem, jak kraje Europy Zachodniej
they are losing their sovereignty
tracą swoją suwerenność
for the sake of economic advantages.
na, w celu uzyskania korzyści ekonomicznych.
But the model they are following,
Ale model, który tutaj korzystają, z którego korzystają,
in fact, follows the Soviet constitution.
w zasadzie jest bardzo podobny do konstytucji sowieckiej.
If you read the Soviet constitution,
Jeśli przeczytanie, przeczytacie konstytucję sowiecką,
in the section about sovereignty,
w tej części dotyczącej suwerenności,
you see an amazing similarity with the European Union.
niesamowite podobieństwo zauważycie z dokumentami Unii Europejskiej.
So what communism failed to do,
Także okazuje się, że to, co komunizmowi się nie udało,
today we are doing ourselves.
teraz robimy to sami.
There was only one head of state in Europe who went against this.
Tylko jeden przywódca państwowy w Europie miał odmienne zdanie.
And he asked people to defend their sovereignty,
I prosił, aby ludzie bronili swojej suwerenności,
defend their culture.
bronili swojej kultury.
Nobody listened.
Nikt nie słuchał.
Who was this man?
Kim był ten człowiek?
The head of the smallest country in Europe,
Przywódca najmniejszego kraju w Europie,
Vatican City,
Watykanu, Jan Paweł drugi.
Pope John Paul the Second. What are laws without God?
A jak wyglądają prawa bez Boga?
It's today when animals and trees have rights, but babies don't.
Dzisiaj zwierzęta, drzewa mają swoje prawa, ale dzieci w łonach matek nie.
The state ignores natural law,
Państwo ignoruje prawo naturalne.
ignores the Christian heritage of the country.
Ignoruje także spuściznę chrześcijańską swojego kraju.
And the politicians decide
I politycy decydują,
what is good and what is evil.
co jest dobrem, a co jest złem.
Animals have rights to be protected,
Zwierzęta mają prawa, aby być chronione,
but babies don't.
ale dzieci nie zawsze.
The state plays God.
Państwo próbuje przejąć funkcję Boga.
When governments promote the culture of, of death,
Kiedy rządy promują kulturę śmierci,
when they legalize contraception,
kiedy legalizują antykoncepcję, aborcję, małżeństwa homoseksualne, pornografię, prostytucję i tak dalej, i tak dalej,
abortion, homosexual marriage, pornography, prostitution, et cetera, et cetera, they are declaring war against the family.
W ten sposób deklarują wojnę, wywołują wojnę przeciwko rodzinie.
My friends, today we live World War Three.
Moi przyjaciele teraz przeżywają wojnę, trzecią wojnę światową.
It's a war of governments against the family institution.
Są to, jest to wojna rządów przeciwko instytucjom rodziny.
And the incredible thing is,
I niesamowitą rzeczą jest to,
we elect them.
że my sami ich wybieramy.
We elect our own dictators.
My sami wybieramy swoich dyktatorów.
Pope John Paul the Second taught,
Jan Paweł drugi uczył tak.
the church passes by way of the family.
Kościół y, przechodzi poprzez rodzinę.
If there is no family, there is no society.
Jeśli nie ma rodziny, nie ma społeczeństwa.
There is no church.
Nie ma wtedy Kościoła.
The church is a family.
Kościół to rodzina.
Pope Benedict said in a recent encyclical,
Papież Benedykt w, niedawno w encyklice napisał:
we know that the faithful today
wiemy, że ludzie wierzący dzisiaj
is surrounded by a culture
są otoczeni kulturą,
that eliminates the sense of sin
która eliminuje pojęcie, poczucie grzechu
and promotes a superficial approach
i promuje takie ponadnaturalne podejście,
that ignores the need to be in a state of grace.
które, podejście, które w zasadzie ignoruje potrzebę bycia w stanie łaski uświęcającej.
The culture of death
Kultura śmierci
is in fact the culture of sin,
jest w rzeczywistości kulturą grzechu.
the culture of eternal loss.
Jest to kultura ponadczasowej utraty.
You can ask me now,
Teraz moglibyście mi zadać pytanie,
is there a solution?
czy jest na to jakieś rozwiązanie?
Yes, there is.
Oczywiście, że jest.
Is it feasible?
Czy jest to wykonalne?
Yes, it is.
Tak, jest.
Will it bring about results?
Czy da to nam pożądane efekty?
That depends on us.
No to już zależy od nas.
The Catholic Counter-Revolution.
Katolicka kontrrewolucja.
You know, in the past we had the Reformation and the Counter-Reformation.
Wiecie, że w historii było tak, że była reformacja i kontrreformacja.
Today we have the Revolution and the Counter-Revolution.
Dzisiaj mamy rewolucję i kontrrewolucję kultury śmierci.
The Catholic Counter-Revolution has three aspects:
I ta kontrrewolucja katolicka ma trzy aspekty.
prayer, study,
Modlitwa, Yy, pogłębiania swojej wiedzy, działanie.
Action. Prayer, study, action.
Modlitwa, pogłębianie wiedzy i działanie.
Which prayer?
Jaka modlitwa?
First of all, we must rediscover the real presence of Jesus Christ in our churches.
Przede wszystkim musimy od nowa odkryć prawdziwą obecność prawdziwego Chrystusa w naszych kościołach.
The Eucharist is not a sacred thing.
Eucharystia to nie jest coś świętego.
The Eucharist is a presence of a divine person.
Eucharystia to jest obecność nadprzyrodzonej osoby.
To encounter Jesus Christ,
Aby móc doświadczyć Jezusa Chrystusa,
we don't have to go to Jerusalem,
nie musimy jechać do Jerozolimy, do Ziemi Świętej,
Bethlehem or Nazareth.
do Nazaretu czy do Betlejem.
We just go to our own parish,
Po prostu wystarczy, że pójdziemy do naszego parafialnego kościółka,
and there he is.
a On tam na nas czeka.
We must rediscover this incredible reality
Musimy od nowa odkryć tą niesamowitą rzeczywistość
and adore our Lord in our midst.
i powinniśmy adorować naszego Pana.
The second work, the second prayer,
Druga modlitwa
is the Rosary of Our Lady.
to jest różaniec naszej Matki.
If you remember, in World, before World War Two,
Jak pamiętacie, przed drugą wojną światową
Sister Lucia in Portugal
w Portugalii siostra Łucja
wrote to the bishops of Portugal,
napisała do biskupów Portugalii
and she asked for a crusade of the Rosary.
i prosiła o krucjadę różańcową.
The bishops heard her appeal,
Biskupi wysłuchali jej prośbę
and Portugal did not enter the war.
i Portugalia była wolna podczas drugiej wojny światowej.
When the Soviets invaded Austria,
Kiedy Sowieci weszli do Austrii,
once again the bishops called for a crusade of the Rosary.
znowu biskupi austriaccy wezwali wszystkich Austriaków do modlitwy na różańcu.
And against all expectations,
I pomimo, że było to praktycznie nielogiczne,
the Soviets left.
Rosjanie opuścili Austrię.
So it works.
Także to działa.
We have to put it into practice.
Musimy tylko to dobrze wykorzystać.
The third prayer is to rediscover devotion to the Sacred Heart of Jesus.
Trzecia modlitwa. Myślę, że powinniśmy od nowa odkryć y, y, poświęcenie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa.
To remember that Jesus is the King of our nations.
Musimy pamiętać, że Chrystus jest królem naszych narodów.
We may be in a republic
Możemy żyć w republice z prezydentem na czele.
with a president. It does not matter.
To nie o to chodzi.
Jesus Christ must be our king.
Chrystus musi być naszym monarchą.
And his mind must influence
I Jego myśl
the laws, the institutions,
musi mieć wpływ na nasze prawa, nasze instytucje, kulturę, ekonomię.
the culture, the economy. And it is our duty to promote it.
I jest naszym zadaniem, aby to promować.
I said prayer, study, and action.
Mówiłem, modlitwa, studiowanie i działanie.
What to study?
Czego powinniśmy się nauczyć?
Pope John Paul the Second taught
Jan Paweł drugi uczył tak.
to the bishops of the Antilles
Mówił do biskupów na Antylach.
what the church needs today
To, czego Kościół potrzebuje dzisiaj,
is a new apologetics for the people,
nowo,
to, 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 to teach Catholic doctrine to the people.
żeby ludzie odkryli doktrynę Kościoła katolickiego.
Catholics must be empowered
Katolicy muszą otrzymać tą wiedzę, aby być silnymi.
to know, love, and promote Catholicism.
Muszą rozumieć miłość i promować katolicyzm.
We must become missionaries
Musimy stać się misjonarzami,
to share our faith.
abyśmy mogli dzielić się naszą wiarą.
In nineteen eighty-one,
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku
John Paul was in Spain,
Jan Paweł drugi był w Hiszpanii
and he gave this teaching.
i nauczał w następujący sposób.
You must learn to think,
Musicie się nauczyć myśleć, mówić i działać
speak, and act according to the evangelical simplicity
zgodnie z ewangeliczną prostotą i klarownością.
and clarity. Yes, yes, no, no.
Tak, tak, nie, nie.
You must call black, black,
Czarne ma być czarne,
and call white, white.
białe ma być białe.
Call good, good,
Dobre ma być dobre,
and uh, evil, evil.
zło ma być nazwane złem.
You must call sin